Jak rodzina może uratować cię w najtrudniejszych momentach życia. Wszyscy zmagaliśmy się z chwilami, które nas przerosły, bólem straty, lękiem przed zmianą czy trudami zdrowotnymi. Życie nieustannie rzuca wyzwania, ale pamiętaj, nigdy nie jesteś sam. Rodzina powinna być jak oaza wsparcia, która daje poczucie siły wtedy, gdy najbardziej tego potrzebujesz. Jak latarnia w ciemności, przypominająca, że za każdym wyzwaniem kryje się nadzieja. Kiedy wszystko zdaje się walić, rodzina powinna zapewniać emocjonalne wsparcie i pomagać dostrzec światło pośród burzy. Życzliwe słowa, otwarte serce i poczucie zrozumienia stają się fundamentem, na którym możesz się oprzeć. Praktyczna pomoc w codziennych obowiązkach, jak wspólne gotowanie czy wspieranie w opiece nad dziećmi, pozwala zaczerpnąć oddechu, odnaleźć wewnętrzny spokój i odzyskać energię do działania. Nie tylko emocjonalne wsparcie czyni rodzinę wyjątkową. To również wspomnienia, tradycje i chwile pełne radości, które budują więź, dając poczucie, że jesteś częścią czegoś większego. Ta wspólnota pomaga przetrwać każdą burzę i wyjść z niej silniejszym. Zastanów się, jak twoja rodzina wspierała cię w trudnych momentach. Podziel się swoimi historiami w komentarzach. Być może stanie się to czyjąś inspiracją, kto właśnie potrzebuje tego światła. Pamiętaj, największe wyzwania życia można pokonać, mając u boku tych, którzy naprawdę cię kochają. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.